Nic ci nie jest, ciociu Sawana?
Chcieliśmy, by świat stał się lepszy. Ja ulepszałam go w laboratorium i w salach konferencyjnych, ale Jessica chciała walczyć.
Wszystkiego najlepszego, mamo.
Masz złote serce, Lucy. Tak jak twoja matka. I właśnie to ją zabiło.
To super zaawansowane gówno. Czekają na nas. Ktoś dał im cynk. Przerwać misję! Baker, przerwij natarcie!
Lucy, przetrwasz i doczekasz lepszego świata. Twoja mama musiała. Umarła za swoje przekonania. Była moją siostrzyczką.
Codziennie za nią tęsknię.
Twoja mama była bardzo dzielna, tak jak jej dziadek. Spotkamy się ponownie.
Taką kasę robi się tylko na stercie trupów.
Wyluzuj. Ona jest najlepsza.
W co my się pakujemy?
Za taką kasę cokolwiek nam rozkaże, stary.
Takie gówno nie istnieje.
Planuję jakąś bitwę.
Chyba raczej wojnę.
Impuls rozpoznania. Przenośny. Kurwa.
Patrzę szerzej niż tylko bitwy i wojny. Jesteście tu, by zmienić świat.
Co masz na myśli?
Witamy w symulacji. Twój instruktor został aktywowany. Jego metody są niekonwencjonalne i często subtelne. Ale jeśli chcesz walczyć i przeżyć...
Mason! Lepiej, żebyś mnie nie budziła. Bez powodu.
Sierżancie Frank Woods, wyglądasz na zajebanego.
Wydaje ci się, Mason. W realu jestem piękny. Dobra, wynośmy się stąd, zajmę się tym. Później pogadamy. Jak wspomniała ta pani, jestem Woods. Przyjaciel rodziny. Jeśli mnie nie znasz, to kurwa <laughs> niedługo poznasz. Przejdźmy do sedna, żołnierzu. Masz na wyposażeniu specjalną broń i sprzęt. Wybierz przygotowanie do misji, a zaraz cię przeszkolimy. A może chcesz bez pierdolenia przejść do rzeczy? Mnie to pasuje. Wybierz symulację bojową i walcz z cholernymi botami. Żołnierzu, dokonaj wyboru. Tak czy siak, pomogę ci. <laughs> Twój kryptonim to AJAX. Granat błyskowy. Im dłużej go przetrzymasz, tym mocniej walnie. Ogłusza i oślepia wrogów. Tarcza balistyczna ma miejsce na broń i zapewnia dodatkową osłonę. Jest bardzo wytrzymała. Umiejętności i wiedza to broń. Ogarnij to gówno, a będziesz miał szansę przeżyć.
Poznaj nowego przyjaciela. Trochę magnezu, trochę saletry i mamy granat błyskowy. Oślepia i ogłusza. Lekcja pierwsza. Im dłużej przetrzymasz granat, tym więcej razy wybuchnie on po rzuceniu. Okej, ten knyp tam aż się prosi o oświecenie. Przetrzymaj granat do poziomu pierwszego. Widzisz tego trepa? Teraz to trep ogłuszony i oślepiony. Na jakiś czas. No dobra, przetrzymajmy błyskowy do poziomu trzeciego. Ślepi i głusi. Ale to nie poczciwe babcie z zaćmą, tylko skurwiele zabijacze. Dorwać go! Dobre rozdanie, wciąż mamy asa. Następnym razem odbijemy granat od ściany. To dobra taktyka na zabijanie wrogów ukrytych za winklem.
Tamtemu się zdaje, że go nie widzimy. Rozwal go. Oświeciło go. <laughs> Jazda. Dobra wiadomość, mistrzu. Na drugie danie tarcza balistyczna. Trałuj do kolejnego znacznika. Bywa, że dorwą cię na otwartym terenie. Proza życia. Ale w razie wpadki użyj tarczy. Po prostu. Tarcza aktywowana, ale wciąż możesz tańczyć, młody. Strzelaj z biodra, sam zobacz. Masz talent, stary. A teraz zrób tamtemu cymbałowi jesień średniowiecza w walce z bliska. Dobra, wracamy do kursu gotowania granatów. Możesz dusić takiego kartofla, dopóki nie zjawią się wszyscy oczekiwani goście. A wtedy zaserwuj im go na ciepło. Zawleczka, przytrzymaj i rzuć w odpowiedniej chwili. Sałatka gotowa, młody. Ślepy jest. Daj mu popalić. To dopiero błyskawiczny wpierdol. Biegiem do kolejnego znacznika. To ci się spodoba. Umocnij swoją tarczę, a zyskasz lepszą ochronę. Ale coś za coś. Spadnie twoja mobilność. A teraz umocnij tarczę i oczyść tamto pomieszczenie. Widzisz? Twarde jak słoik musztardy. A teraz gotuj im mały wpierdol. Artysta z ciebie, stary. Rzuć im granat błyskowy, a potem wbiegnij z tarczą. <laughs> Niespodzianka, dzieciak. Nadchodzi ich więcej. Przygotuj maszynkę do mięsa. No, dostarczyłeś wpierdol hurtem, a rachunek wystawiłeś frajerom. <laughs> Pora na nagrodę za serię. Osiągnij limit bez umierania, a wygraj. A jak zginiesz, zerujesz i zaczynasz od nowa. Jazda!
No i dałeś czadu. Dawaj z tym do... Zdalnie sterowane urządzenie wybuchowe, czyli w skrócie jebane RCXD. Teraz to wykorzystaj. Przejdź do symulacji bojowej. Spodoba ci się.
Salut! Wróćcie do domów! Patrzcie, tutaj! Rzućcie broni na ziemię! Już! Otworzymy ogień! Hej, hej, hej! Stój, nie musisz tego... Co ty odpierdalasz? Zabierz ich szajs! Nie musisz tego robić!
Jesteś z nami czy z nim?
Pierdol się!
Z nami czy z nim?
Nie jestem z wami.
No to zgnij sobie z nimi.
Deathmatch drużynowy. Nie kombinuj, po prostu zabij wrogów. I to szybko. Żyjemy i umieramy jako drużyna. Osłaniaj kumpli, a się odwdzięczą. Pierwszy osiągnij limit punktów. Bum! Wygrano.
Deathmatch drużynowy. Walki na obszarze działań.
Recon usunięty. Używaj tarczy, Domko. Używaj tarczy, Domko. Skasowana.
Nomad skasowany. Używaj tarczy, Tomko. Strzelec wyborowy.
BSP czeka na rozkazy.
Dobranoc.
Sensory zwrócone na cel misji.
Zdjęty.
Rakieta Hellstorm gotowa do akcji.
Hej, Stud. Wróg wyeliminowany. Dowodzenie, potrzebny Hellstorm w powietrzu.
Jedna ofiara.
Trup. Firebreak wyeliminowany. Rzucam błyskowy. Oślepieni. Trup.
CXD w obszarze działań. Drut rozstawiony.
PSP, bateria wyczerpana w połowie.
Wale błyskowym! Nomad zabity. Wrogie trofi.
Najemnicy przemyślą sprawę, zanim znowu spróbują.
Nie masz już na to wpływu. Zajmiemy się tym.
Nie! Sama się nią zajmę. To mój problem.
Już za późno. Pamiętaj, to ty przyszłaś do nas.
Tylko spróbuj.